Już po raz ósmy seniorzy z powiatu chrzanowskiego uczestniczyli w biesiadzie z okazji Dnia Seniora. Impreza miała miejsce w hali chrzanowskiego Moksiru. Tematem przewodnim były lata szkolne. Gwiazdą Powiatowego Dnia Seniora był Wojciech Gąsowski, który porwał publiczność do wspólnego śpiewania i zabawy.
Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis, Sedaka, Speedy Gonzales albo Diana.
Lata szkolne, które są tematem dzisiejszego spotkania.
Tak?
Jak pani wspomina szkołę?
Bardzo dobrze, bo lubiłam się uczyć i dla mnie szkoła to była coś fajnego i uczyłam się dobrze. Uważam, że dlatego teraz uczę się całe życie, do końca życia i preferuję naukę do końca życia.
Państwo jak wspominają lata szkolne?
O, dziękuję. Bardzo dobrze. No. Miło i dobrze, no ale to człowiek zapomniał. No w tej chwili uczę się, chodzę na uniwersytet trzeciego wieku. No to mi trochę przypomina.
Wspomina się miło. Teraz jest inaczej. Młodzież inaczej bawi się, a my się inaczej bawiliśmy. No, ogniska, śpiewanie, to było bardzo fajne. To było organizowane bardzo ładnie, miło.
Jak pani wspomina lata szkolne?
Rano wstać.
Bardzo przyjemnie. Wróciłabym się jeszcze dzisiaj do tych lat szkolnych, gdyby to było możliwe.
Dlaczego?
No bo nie było jak w szkole. Wszystko uchodziło na sucho.
Jak musieliście się ubierać do szkoły?
Granatowy fartuch, biały kołnierzyk, to była szkoła podstawowa. No z początku jeszcze rajstopy białe, tak w pierwszej klasie. No ale tak po prostu każdy chodził, jednakowo dzieci chodziły. Nie, teraz też już jest nawrót do tego, żeby dzieci chodziły jednakowo ubrane, ale biało-granatowe to takie kolory były.
Ale takie wspomnienia najlepsze, proszę pani, to to, że bosośmy chodzili do szkoły, bo wtedy nie było rodziców stać na buty. Boso i proszę pani, i co jeszcze, kromka chleba posypana cukrem i polana wodą. To było takie drugie śniadanie.
W kącie, w kozie się zostawało, o, po lekcjach. Po lekcjach trzeba było zostać. W kozie to też było takie drażące, drażniące.
Seniorzy, czy wiek senioralny, to jest ta jesień życia. Dzisiaj mamy jesień, może trochę pochmurną, ale ja wam po prostu życzę, żeby ona, ta jesień życia była dla was zawsze pogodna. Żebyście wokół mieli ludzi, którzy was wspierają, żebyście mieli zawsze bliskich i rodziny, z którymi wspaniale żyjecie, żebyście mieli najbliższych, którzy życzliwie się do was odnoszą. Żeby nie opuszczało was zdrowie i tych pogodnych jesiennych dni jesieni życia było jak najwięcej.
Przewodniczący Kół Emerytów i Rencistów odebrali z rąk starosty Adama Potockiego dyplomy dla najbardziej aktywnych i zasłużonych seniorów. Wspólna zabawa blisko 1000 emerytów i rencistów pokazała, że takie imprezy są potrzebne. Organizatorzy, Starostwo Powiatowe w Chrzanowie, Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji, Polski Związek Emerytów i Rencistów, Jolanta Głowacz, już dziś obiecują, że kolejna edycja Dnia Seniora będzie równie udanym i atrakcyjnym czasem relaksu w pięknej jesieni życia.